Dzień dobry. Jesteśmy w Musułach, w reprezentacyjnej willi położonej na blisko dwuhektarowej działce zatopionej w brzozowym lesie. Dlaczego warto tu zamieszkać? Bo to pięćset dwadzieścia dwa metry doskonale rozplanowanej przestrzeni z tarasami z widokiem na zieleń. Salon z antresolą i aż siedmiometrowymi przeszkleniami. Wysoki standard materiałów wykończeniowych tworzących jasne wnętrza z dużą ilością naturalnego światła. Dom jest całkowicie nowy i nigdy wcześniej nie był zamieszkały. A dodatkowym atutem jest wkomponowane w bryłę budynku niezależne trzypokojowe mieszkanie. Zapraszam do Musuł, gdzie można odpocząć od miejskiej codzienności, jednocześnie będąc blisko Warszawy. Agnieszka Szymańska-Kujawa, Twój lokalny agent En Casa.